Dzień dobry panie i panowie, dzieci, dzieciaczki, inne tam robaczki. To na z tej strony właśnie zaczynamy dzionek pracy. Mamy godzinę 13:28, to no i zaczęło 13, także świeżo co wyleciałem z bazy i widzę, że DAF mnie ściga. Pyk, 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 a ja 8,5 na patelni. Dzisiaj szybciutko odpowiemy na pytania. Pierwsze pytanie od nowego widza: jak mnie rozliczają, jak mi płacą, czy płacą mi od tacho, jak to wygląda z pauzami, kiedy je biorę i tak dalej, i tak dalej. To powiem tak, rozliczają mnie, tak, oczywiście od tachografu, od momentu, kiedy wrzucę kartę do tacho, do momentu, kiedy ją wyciągnę. Ale są wyjątki. Na przykład latałem solówką, a nie wiem, ze 3 miesiące do tyłu i mieliśmy awarię, aku nam się rozładowało. Siadło nam aku, a byliśmy na rozładunku kuchni, także na jednej lokacji staliśmy 4 godziny i winda cały czas góra, dół, góra, dół. Ja nie wiem, czy tam są osobne akumulatory, tego wam nie powiem. Czy to jest podpięte pod, nie wiem, główny akumulator. W bądź razie po rozładunku chcieliśmy odpalić furę, jechać do domciu i co? I dupa. Taka sytuacja, zostaliśmy. Poinformowałem fleet managera. On mówi: Adam, wyciągnij kartę z tachografu, bo zbliża ci się 15. Ja mówię, kurwa, a jak wyciągnę, to kto mi za to zapłaci? Nie ma problemu, ja po was przyjadę i odnotuję w systemie, że pracowaliście do tej i do tej. I to są właśnie takie wyjątki, gdzie trzeba, to się kartę wyciąga, oni odnotowują, sprawdziłem to później na Solarisie. Miałem do 23, tam chyba z hakiem zapłacone. Do momentu on po nas przyjechał, myśmy chyba z 2 czy 3 godziny czekali na lokacji u klienta. Zostawiliśmy ciężarówkę, zabrał nas busem z powrotem fleet manager na bazę i przyjechaliśmy coś tam 23 z hakiem 30 czy 20, teraz już nie pamiętam dokładnie, ale tak miałem w bądź razie zapłacone. No, są takie sytuacje, zdarzają się, także czasem się tak robi, wtedy fleet manager nie patrzy na tachograf, tylko patrzy tak jak się ugadywaliśmy. Czyli wyciągam kartę, bo nie mogę jechać, albo czekam, jest awaria, coś takiego, albo, o, inaczej, przyjeżdżam na bazę, każą mi przyjechać na przykład na 13, że są naczepy, a okazuje się, że jest jedna, reszta niezrobiona w Oosterhout, no i musimy półtora godzinki sobie stać jeszcze, aż przynajmniej ta druga wleci, nie? To też mówi, nie wkładaj karty do tacho, żeby potem nie przestrzelić czasu jazdy albo czasu pracy, bardziej czasu pracy.
I wtedy właśnie tak robimy, że on mi pisze, dobra, mówię, okej, jestem na 13, piszę o 13. Dobra, spoko. No i tak to jest, tak to wygląda. A kiedy pauzy kręcę, to zależy, czy mi się śpieszy, czy mi się nie śpieszy. Jak mi się śpieszy, to staram się robić na rozładunkach, no bo i tak ja nic na tych rozładunkach nie robię, nie? Siedzę sobie w kabinie i kręcę śmigłem. <laughs> To był żart. No, to wtedy sobie robię pauzy. Jeżeli mi się nie śpieszy, no to wbijam młotki i sobie na przykład pauzę odbieram dopiero jak dojadę, nie wiem, z Woerden do Oosterhout, bo wtedy już mi po prostu czas jazdy nie pozwala i muszę sobie tą 45 pyknąć. Wszystko jest uzależnione od tego, czy mi się śpieszy, czy nie. Nie robią z tym problemu. Mógłbym zrobić sobie 5 godzin pauzy w ciągu dnia, wiecie, rozładunki na pauzie i tak dalej, i tak dalej. Odliczają tak czy siak tylko godzinę. Godzinę dziennie, niezależnie ile ja wyjeżdżę godzin, ile ja tych pauz nakręcę, godzina jest zabierana. Także tak to wygląda. Nie czepiają się. Firma dobrze wie, nie? Co jest 5, żeby później nie było poślizgu, że muszę pauzę gdzieś tam kręcić i już mam 45 minut w plecy, a na przykład nie dowiozę naczepy na czas. No mówię, to chodzi bardziej o to, co mi leży. Czy mi to leży, czy mi nie leży. Jak mi leży, to sobie robię na rozładunku. Jak chcę naciągnąć godzin, no to walę młotki i pauzy sobie odbieram normalnie. Mówię, wedle mego uznania. Tak to wygląda. Artur, Artur, pozdrawiam, kolego sympatyczny. Jak tam z robotą? Ja nie narzekam. Nie narzekam, powiem ci, dzisiaj maila otwieram, patrzę, jest mail od IQ Select do tego biura pośrednictwa pracy, gdzie robiłem, z zapytaniem, czy nie szukam pracy innej może, albo nie mam kogoś, kto by chciał pracować jako kierowca zawodowy C lub C+E, bo <laughs> nie mają ludzi, poszukują ludzi, także wszędzie poszukują ludzi, nic się nie uspokoiło, roboty od za Ania, a kierowców brak. A kierowców brak, tak samo jak u nas, tak samo w PostNL, tam też nie jest głupia robota, tylko jak komuś pasuje wstawać o 4 rano, czyli wcześniej, bo o 4 to już jest wylot z bazy. Tak, tam się zaczynają dniówki, nocki zaczynają się od 4 po południu bodajże. Także no, a pieniążki dają radę. Stawka D5, D6, ja mam tutaj D6, tam mi chcieli dać D5. Także mówię, no roboty jest, biuro do mnie moje stare pisze, czy nie mam kogoś, czy ja bym nie chciał zmienić. Też jak kogoś załatwię do FOSa na przykład, to dostaję 500 euro za kierowcę. W PostNL kumpel robi co u nas pracował, też sobie chwali, mówi, kurwa, jeszcze w tym fosie siedzisz, dawaj do nas, już ci mówiłem. <laughs> Nic noszenia grabiami. No. I tam też powiedział, że też tam płacą 500 za załatwienie, jak on kogoś narucha, to teoretycznie przynajmniej, nie? Dostanie 500 euro, a jak to w praktyce jest, kto to wie, ja jeszcze nikogo nie poleciłem, nie załatwiłem, także nie mogę tego zweryfikować, jak to wygląda. Także co wam powiem, dzieci i dzieciaczki, taka sytuacja, ciśniemy sobie, ciśniemy, pada, siorbi, wieje, ha wie, co się dzieje. Tempomacie włączony, pstryk, 8, 4, 8, 5, dobra, lecimy. ABS-ik mi się pali, nie wiem, co jest 5. Wyciągałem wtyczkę, wkładałem na zgaszonym i cały czas, no. Także tak to wygląda. Myślę, że na takie dwa pytanka odpowiedziałem nowemu koledze, który nas tutaj swoją osobą wspomaga, ogląda filmiki kocopoły tuńczykowe. <laughs> Jak tam wygląda robota w Niderlandach na zestawie. I staremu widzowi też odpowiedziałem, Artur, od zajebania roboty jest. Także zależy jaki region, ale nie no. Kurwa, jaki region? Wszędzie! No wszędzie. Wszędzie brakuje ludzi, w każdej firmie, gdzie byś nie zadzwonił, to potrzebują. Tylko teraz kwestia, czy się zgodzisz na dane wynagrodzenie, bo są firmy i firemki, wiesz o co chodzi. W jednej ci zapłacą 13,50, w drugiej ci dadzą ponad 16.
Po 2,2 kilometrach trzymaj się prawej strony.
No, tak to wygląda. Dobra, co tam mamy? 7 minut, 7:40. Podciągniemy to pod 8, żeby jeszcze w środku jedną reklamę wstawić. Nie obraźcie się, no ale dlaczego nie? Tu ma ponad 200 filmów na koncie. A wiecie, ile zarobił do tej pory? Jeszcze nie spieniężył. 114 euro na 250 filmach. <laughs> Jak ktoś mi powie, kurwa, że ja cokolwiek zarabiam, to jebnę śmiechem, nie? O, już nie mówię, że program do obróbki filmów kosztuje 200, prawie 300 euro na rok.
Po 1,2 kilometrach trzymaj się prawej strony.
Kamerki, nie kamerki. O Jezu, a już nie mówię o swoim czasie, który marnuję na montaż jednego filmu. To jest masakra. To, co teraz telefonem kręcę, to wiadomo, bez obróbki leci, bez cięć, bez niczego. I tak to wygląda. Dobra, panie i panowie, myślę, że kruciaka starczy. No i jedź przy głupie jeden.
Po 600 metrach trzymaj się prawej strony.
Raz, raz, gaz, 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 gaz. Bo z dupy wylotówę na Gliwice zrobię. <laughs> Panie i panowie, ja mam dzisiaj od chuja roboty. 4 naczepy to jest co wozić. Myślę, że skończę gdzieś druga, trzecia w nocy. Także widzimy się niebawem. Trzymajcie się i miłego poniedziałku. Yo!
Trzymaj się prawej.